Szanowni Państwo, czy są na sali może panie, które lubią romantykę? Ja widzę, że są. Pani tutaj romantyzm aż bije z oczu. Niech pani się nie rusza. Jak ma pani na imię? Wielkie brawa dla Ani. Zapraszam ze mną. Ojej! Skąd to przerażenie w oczach? Nie ma się pani czego obawiać, spokojnie. Wszystko dobrze dzisiaj było tam w domu pani była, gdzieś w pracy, coś się działo w życiu? Tu i tu. Dobrze. No to tak jak ja też. Dobrze, proszę bardzo, proszę niech pani sobie tutaj usiądzie na tym krzesełku. Jak się pani czuje? Fantastycznie. Wobec tego, czy jest pani gotowa na najbardziej romantyczne chwile w pani życiu?
No jestem.
Wobec tego zapraszam amanta. Powodzenia.
Widzę, że patrzysz sobie na mnie. Zdradzę ci, że na cię patrzę też. No, no, no. Nieźle zaczyna się. Chyba zagrać chcę w tę grę. Myślę, że jutro zabiorę cię w miejsce, gdzie wspólnie piecze się chleb, a tam ty i ja i wszędzie mąka i marzenie jedno mam. Chcę cię głaskać girą, baby, bosą stopą dotknąć cię. Moje stopy są jak ręce, przed posiłkiem myję je.
Chcesz, bym dotknął girą ciebie?
Tak, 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 chcę.
Ja dopiero po ślubie.
Nie, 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 nie.
Możemy pójść na kompromis. Dotknę cię przez skarpetę. Chcę cię dotknąć girą, bosą stopą dotknąć cię. Zapytasz, czemu taki jestem? Bo ja jestem Wojciech C. Boso przez świat se chodzę. Dziękuję bardzo. Zapraszam ze mną na sekundkę. Oto dla pani za udział w naszej piosence. Niech te kwiaty towarzyszą pani przez cały dzień, a brawa, aż pani dojdzie na swoje miejsce. Nie zapomnij o mnie. Chłopaki, dzięki, że kupiliście kwiaty, bo zapomniałem.
My tych kwiatów nie kupiliśmy, one są z cmentarza.